Hej, witajcie, dzisiaj zapraszam was do świata Nosgotha. Czym jest ta gra? Jest to gra akcji w trzecioosobowej formie, że tak to powiem. Ani tego nie można nazwać FPS-em, albo ani totalną grą akcji. Jest taki miks po prostu, można to tak nazwać, gdyż za jednym razem walczymy wampirami, które są w 90% melasami, a z drugiej strony walczymy ludźmi, którzy strzelają z kuszy i łuków, więc to jest takie zmiksowanie action z FPS-em, powiedzmy. W zależności po której stronie będziemy grali, będzie całkowicie inaczej wyglądał nasz gameplay. <clears throat> Ta gra teraz jest w closed becie, więc musicie zdobyć do niej klucz, aby w ogóle zacząć nią grać. Ja zapisałem się, w końcu dostałem po jakichś chyba 2 albo 3 miesiącach klucz do bety. A więc zacznijmy od tego, jak ogólnie wygląda ta gra. Ta gra opiera się na poprzednich częściach, ile graliście Legacy of Kain, wydana przez właśnie Square Enix. Jest to świat Nosgoth, to jest właśnie ten świat, w którym odbywała się główna opowieść z przygody Kaina właśnie i Soul Reavera, tego miecza, którego pewnie zdobyliście, jeżeli graliście kiedykolwiek na PS, PlayStation 1, kojarzycie tą grę na 100%, było to jeden z legendarnych gier, przynajmniej na PS1. <clears throat> Sorki za mój głos, ale jak widzicie trochę mam, <clears throat> że tak powiem, przez chorobę jeszcze mi zostało, od czasu do czasu taka chrypka, no ale cóż. Dobra, przejdźmy może do samej rozgrywki, do samego może menu na początek, jak to wygląda. A więc mamy swój profil, jak tutaj widzicie, mamy wyniki, nasz poziom, ile przegraliśmy, ile razy zginęliśmy, ile razy zabiliśmy. Po stronie humanów i po stronie vampirów, czyli wampirów, ja to mówię vampirów, nie wiem czemu tak się powiedziało, ale jest po stronie wampirów. Mamy dwie klasy do wyboru, przynajmniej na chwilę obecną, oraz trzecią, którą możemy wykupić za realne pieniądze. Reaver po stronie wampirów to jest taki bardziej assassin, a Tyran to jest taki bardziej melas, taki jakby powiedzmy warrior, dąży do walki w zwarciu. U ludzi mamy Huntera, jak widzicie, gościu z kuszą oraz alchemista, no takiego magana, jakby można było powiedzieć. <clears throat> I on rzuca różnymi rodzajami eliksirami wspierającymi swoich właśnie ludzi, swoich postaci, leczące ich lub zadające damage wampirom. Armory mamy właśnie tą trzecią niedostępną klasę, czyli to jest Scout, czyli jak widzicie gościu z łukiem dla humanów, a tutaj trzecią dla wampirów jest Sentinel, jest to latający wampir, który może pikować w dół i atakować ludzi właśnie z powietrza.
I w inwentory mamy różnego rodzaju, że tak to powiem, itemy i perki, które możemy zdobywać podczas gry. Właśnie, co jest w tej grze, co mi się nie za bardzo podoba, to że możemy kupywać właśnie różnego rodzaju skille za kasę, ale oczywiście też możemy kupować za golda z gry. Jak widzicie, ja mam 307, na początku dostałem 250, za rozgrywkę pierwszą dostałem 50, więc można w miarę to łatwo zdobyć. I kupując oto te skille, na przykład tutaj bym musiał kupić to, permanentny kosztuje 1350, a na powiedzmy 7 dni 270 golda, więc zanim nafarmimy to 1350, naprawdę trochę czasu minie i trochę rozgrywek musimy wziąć. Za przegrane ja dostałem 50, powiedzmy, że za wygraną stówkę, więc gdzieś tak z 13 gier musimy rozegrać, żeby dostać na stałe właśnie ten dodatkowy skill. Jest to wzmocnienie podstawowego skilla, który właśnie posiadamy. I tak, jak widzicie, mamy tutaj różnego rodzaju nie tylko skille, ale i też bronie, które możemy nosić ze sobą, więc jeżeli ktoś płaci na początku, będzie trochę OP, jednak z czasem wiadomo, jak będziemy mieli już mogli wykupywać sobie, wykupimy większość tych skilli, to już będzie w miarę ok, wszyscy będą mieli równe szanse, no ale jednak sam początkowy to jest trochę pay to win na samym początku. To samo dotyczy się perków, które zwiększają naszą celność, zwiększają HP, zwiększają speeda, skiny postaci tylko i dostępne za realną kasę, boosty, wiadomo, do XP, dwie dodatkowe klasy właśnie, które mówiłem, które możemy wykupić i bundle, które dają nam dodatkowe boosty, jak tutaj widzicie, o tutaj mamy w tym sposobie. A co do wydatków realnych, tutaj macie pokazane, jak właśnie wynosi na przykład 1000 gemów, to jest 3,65 euro. No ale nic, przejdźmy może do samej, że tak powiem, rozgrywki. Na początku mam do wyboru właśnie dwa mody z trzech dla rekrutów, Team Deathmatch oraz Siege. Do Siege'a jeszcze nie mam, za niski level. Siege na razie nie pisze mi od którego ranku, ale pewnie gdzieś od około 10 myślę. Przejdźmy sobie, wybierzmy sobie region, przejdźmy do samej rozgrywki. Teraz wyszukuję mi graczy, mam nadzieję, że szybko znajdzie. Connect Official Nosgoth EU. Siódmy poziom gościa, nie za wesoło. Chyba to będzie dobierało, myślę, do 10 poziomu około. Więc nie jest aż tak tragicznie. Jak widzicie, mamy 4 na 4, po 4 osoby na team. No mówię, jeżeli trafi wam się jakaś wykoksana postać, która ma wykupione wszystkie perki i itemy, no to trudno będzie ją pokonać. Ale mam nadzieję, że wszystko się da radę i będzie dobrze. Dobra, to na chwilę utnę ten kawałek, żebyście musieli patrzeć, jak tutaj czekam. A więc jesteśmy w Nosgocie. Oto wybrałem sobie Tyranta, taki to ładny przystojniak Morgan z niego, że tak to mogę powiedzieć. Czekam teraz na graczy, aż się załadują i zobaczymy, jak ta rozgrywka mi pójdzie.
Aha, prawym przyciskiem mam tutaj daszowanie. Q to jest walnięcie w ziemię, a F jeszcze nie wiem, ale zapewne się dowiem. On może skakać jak rivery? Może skakać. Wspinamy się. Oczywiście on jest wolniejszy niż te rivery, które widzę. O, tam są ludzie, których musimy zniszczyć, że tak powiem. Walimy, walimy. Ej, co jest? A, dostałem jakiegoś trapa prawdopodobnie, no ale cóż, gościu ma wykupionego skauta. Pewnie wykupione, no też ma skilla z tego co widzę. O, tak to się będzie kończyć. To jest chyba jakaś tarcza, mi się wydaje, takie bardziej. No, ale przynajmniej tak to wygląda. Zobaczmy. Znowu dostałem, ech. A, minimalnie zabrakło. Kurde, tak blisko byłem, ale przynajmniej już wiem, na czym polegają moje skille mniej więcej, więc myślę, że nie będzie tak źle. Teraz go zraszuję, ten też ma jakiegoś perka wykupionego, widzę. Spoko. Łapię, o co chodzi w tej klasie, więc będzie dobrze. O, nie udało się, uciekamy. Tak, o, to jest chyba jakaś skóra po prostu taka kamienna, że tak to nazwę. Dzięki czemu nie dostaję obrażeń. No ale cóż. Zaatakowali, zaatakowali. Lecimy. Uciekamy. Chciałem zaatakować, no ale jak sami widzieliście, moi zginęli, więc nie było w tym sensu. Oni trzymają się razem, więc ciężko będzie cokolwiek tam zrobić. My atakujemy jakoś chaotycznie. Przydałoby się zebrać jakąś grupkę. O, ja może zaatakuję z góry. O, to było piękne. To było wejście smoka, ale oczywiście no do mnie nikt nie przybiegł. Nikt mi nie pomógł. Co zrobić? Tak bywa.
0 do 3. Jej. No ale przynajmniej przytankowałem. Dzięki czemu mam nadzieję, że moi pobratyńcy wampiry mogli pokonać tych gości. Z tego co widzę, właśnie się chyba udało. Więc super, jest dobrze. Dzięki mojemu poświęceniu wygraliśmy ten teamfight. Gdzie oni są teraz? Ktoś ich widzi? O, słyszę gdzieś. Albo i nie słyszę. A, widzę, widzę gościa, widzę. Aj, prawie trafiłem w niego. No i za dużo ich, za dużo. Uciekamy, uciekamy. Tak jest, kamienna skóra for the win. Dobra, zmiażdżeni. Jest dobrze. Albo i niedobrze. Uciekamy. Jej, udało się. Dobra, jest, udało się, mamy killa. Mówię, powoli ogarniam tą postać, wiem co jak robić, więc... Kurde, nie trafiłem w gościa. Uciekamy. Jesteśmy ranni. Niech życie nam się szybko odnawia. I padliśmy. Dupa, dupa, bluta. Ale co zrobić? No i tak wygląda mniej więcej rozgrywka w Nosgocie. Mam nadzieję, że wam się mniej więcej spodobało. Później po przegranej dostajemy się na drugą stronę, jesteśmy ludźmi. Także gramy raz wampirami, raz ludźmi. Także trzymajcie się, do zobaczenia, na razie.